Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj bierzemy pod lupę Volkswagena ID4 w takiej podstawowej baterii o pojemności 77 kWh, 150 kW moc, czyli 204 konie. I to, co dzisiaj chcę pokazać Wam w tym odcinku, to jest zasięg przy zimowych temperaturach. W tym momencie mamy około minus 4, minus 5 stopni. Jest na tyle zimno, że w trakcie mycia samochodu na myjni bezdotykowej aktywna piana zdążyła zamarznąć, zanim obszedłem samochód dookoła. I teraz zobaczcie, wszystko już tutaj zamarza. I właśnie w takiej temperaturze sprawdzimy sobie, jaki zasięg ma ten samochód. Ja już się chowam do środka, bo jest naprawdę dzisiaj zimno. I to jest ostatni dzień, tym samochodem jeżdżę już od kilku dni, jeszcze przez jakiś tydzień będę nim jeździł. I to jest ostatni dzień, kiedy mogę zrobić taki test, dlatego że już za chwilę będzie temperatura dodatnia. I chcę Wam pokazać, ile przejedziemy na ekspresówce. Plan jest taki na ten odcinek, że wjadę sobie teraz na ekspresówkę. Auto przed chwilą naładowałem do 100%, wyzerowałem licznik i wjedziemy sobie teraz na ekspresówkę, będę jechał 120-130 na godzinę i zobaczymy, ile takim tempem przy takiej minusowej temperaturze jesteśmy w stanie przejechać. Ale przenieśmy się do środka, bo naprawdę jest zimno. Zanim zaczniemy odcinek, zapraszam Was do mojego sklepu EV Park, gdzie możecie kupić jazdy testowe Teslą komuś na prezent albo sobie, jeżeli chcecie przejechać się najnowszą Teslą Model X Plaid lub S Plaid, już teraz możecie kupić taki voucher podarunkowy i umówić się z nami w jednym z polskich miast. Ok, w środku jest już o wiele lepiej. Będę jechał z takim ogrzewaniem ustawionym na jakieś 21-22 stopnie, tak żeby było komfortowo. Po prostu normalnie sobie będziemy jechać. I tak jak powiedziałem, tutaj mam wyzerowany licznik od ładowania. Przyjechałem już 9 km i przez te 9 km jazdy miejskiej samochód zjadł 4% baterii. To jest też fajne, że w aktualizacji jakiś czas temu pojawiły się procenty, bo wcześniej były tylko kilometry. I żeby sczytać sobie procenty, trzeba było wejść tutaj w ustawienia samochodu, ale teraz już je widzimy tutaj, więc to jest spoko. Samochód zużył przez ten odcinek miejski 30 kWh na 100 km, więc bardzo dużo, ale teraz mam nadzieję, że to zużycie się zmniejszy. Mogę Wam pokazać jeszcze długoterminowo. Tutaj jest połowa jazdy po mieście, plus połowa to jest droga ekspresowa, 28, więc przy tej temperaturze samochód naprawdę bardzo dużo energii zużywa. No ale mam nadzieję, że teraz dokładnie to zbadamy, ale i tak nie spodziewam się wybitnego wyniku, dlatego zrobię tylko 100 km w jedną stronę, 100 km w drugą i wrócimy sobie na stację szybkiego ładowania. Podoba mi się to w tym samochodzie, że mamy tutaj bezprzewodowy Android Auto i Apple CarPlay. Przesiadłem się z tego samochodu bezpośrednio z Kia EV6, którą też tydzień jeździłem i mam taki pogląd jeden do jednego, no bo to jest praktycznie ten sam segment. Jeszcze chwilę wcześniej jeździłem Tesla Model Y i to wszystko to jest tak naprawdę ten sam segment. Auto jest naprawdę bardzo duże. Teraz zdałem sobie sprawę, myjąc ten samochód, że ledwo co dosięgam do dachu, żeby go umyć.
Więc samochód jest bardzo duży i w porównaniu do Kia EV6, z której się przyniosłem, a właściwie EV6, to uważam, że ten samochód na wielu, wielu, wielu aspektach przegrywa, ale akurat ten jeden aspekt, czyli bezprzewodowy Apple CarPlay, którego ja używam, jest czymś bardzo dobrym na plus. Cały system chodzi dość powolnie i nie jest on tak szybki, jak mam wrażenie w Kii, ale i tak go nie używam. Ani w Kii, ani w Volkswagenie, bo zawsze w tych samochodach innych marek korzystam z Apple CarPlay i to sprawuje się tutaj idealnie. Pojedziemy sobie w stronę Siedlec, bo właśnie tam mniej więcej stąd, gdzie jestem, mam 100 km i tam zawrócimy może trochę wcześniej, akurat jest ekspresówka i zobaczymy, jak to wychodzi. Kilka dni temu, gdy odebrałem samochód, rozpoczęły się największe śniegi i naprawdę mocno sypało i miałem okazję, żeby skorzystać z takiego zamkniętego placu, zaśnieżonego i chciałem skorzystać, żeby spróbować, jak się bokiem jeździ tym samochodem, bo akurat ten samochód ma napęd na tył, co jest dla jednych wadą, dla innych zaletą. Myślę, że tak długofalowo to jest to większą wadą niż zaletą, ale na przykład na takim parkingu miałem ochotę sobie pośmigać, no ale nie dało się, dlatego że wyobraźcie sobie, że w tym samochodzie nie można wyłączyć kontroli trakcji. I szukałem w internecie, jak to zrobić i okazuje się, że jest jeden bezpiecznik, który można wyjąć i wtedy odcina się tak jakby kontrolę trakcji, jakieś systemy zabezpieczające i wtedy można sobie takim samochodem bokiem polatać, ale tak to nie, Volkswagen zabezpieczył się przed tym i nie polatamy sobie bokiem. I trzeba bardzo uważać na ten napęd na tył, bo jeżdżąc teraz praktycznie cały czas po śniegu czy po takich no, zaśnieżonych drogach, lodowych niektórych, bo byłem poza Warszawą akurat na weekend, no to trzeba uważać, bo oczywiście to nie jest tak, że jak dodamy gazu na zakręcie, to nas od razu wyrzuci, no ale gdzieś tam te uślizgi na kołach czuć i czuć, że te systemy bezpieczeństwa po prostu muszą pracować, muszą ingerować w naszą jazdę. Więc nie jest to jakoś bardzo trudne, ale jest to odczuwalne, gdzie na przykład jeżdżąc Kią EV6 z napędem na 4 koła, bardzo rzadko miałem takie sytuacje, czy Tesla Model Y właśnie też z napędem na 4 koła. Więc pod tym kątem warto przeanalizować, czy taki samochód będzie dla Was dobry, jeżeli na przykład się dużo jeździ i na przykład ktoś mieszka w górach, to ja bym jednak wybrał wersję z napędem na 4. Jedną z większych wad, które widzę w tym samochodzie, to jest chyba asystent pasa ruchu i cały ten wyświetlacz tutaj. On ogólnie działa tak, że da się jechać, ale jest bardzo taki agresywny. Na przykład jak nie dotknę kierownicy przez chwilę, To on ma taki system zabezpieczający, że tak jakby mocno przyhamowuje, żeby nas jakby obudzić, zwrócić na siebie uwagę. I jest to takie dosyć agresywne i czasami jest też tak, że on na przykład potrafi wyłączyć asystenta pasa ruchu i cały ten system wizualnie jest taki mało przejrzysty, tak jak teraz widzicie, jest to po prostu taki samochodzik, są zielone pasy, jest jakaś dróżka i tak dalej. No wygląda to bardzo, bardzo staroświecko. Nie jest tak to innowacyjne jak myślę, że Kia nawet właśnie lepiej ma już to rozwiązane, chociaż jakby tak wizualnie jest to dla mnie przynajmniej bardziej przejrzyste. No i bardzo małe opcje, możliwości tego, co możemy wyświetlić na tym ekranu. To jest chyba taki największy minus. Chociaż mam jeszcze swój jeden taki minus numer jeden. To są szyby, które otwiera się tylko dwoma przyciskami i mamy tutaj taki dotykowy przycisk. Jak ten przycisk przez przypadek dotkniemy, tak jak teraz widzicie, wystarczy przejechać palcem, to od razu nam się włącza regulowanie szyb z tyłu. I nieraz mam taką sytuację, że po prostu podjeżdżam gdzieś na jakiś parking i chcę otworzyć sobie szybę z przodu, więc palcami szukam naszej szyby i o, właśnie mi samochód mocno <laughs> przyhamował. I po prostu szukając tego już z automatu otwieram tylną szybę, w sensie zaznaczam otwieranie tylnej szyby i za każdym razem otwieram szybę z tyłu. I potem przeklikać to muszę i to jest naprawdę bardzo uciążliwe jak dla mnie. Dojechałem do Kałuszyna, tam gdzie kończy się droga ekspresowa. Temperatura już spadła do minus 8 stopni. Moje zużycie wynosi teraz 27 kWh na 100 km i myślę, że jak na tą temperaturę nie jest źle. Samochód też nie jest jakoś super bardzo aerodynamiczny, a 27 przy średniej prędkości, no teraz mam 64, ale na ekspresówce jadę wcześniej 120, teraz przyspieszyłem do 130. No i zostało mi jeszcze 67% baterii. Więc jeszcze mógłbym zrobić według wskaźnika tutaj 245 km. Zobaczę, jak dojadę do Warszawy, mam 70 km, to może pojadę gdzieś jeszcze tak, żeby całkowicie ją rozładować. Jak na razie na koncie mam 90 km od ładowania i jeszcze zostało 67%, więc teoretycznie te 250 bez problemu powinienem zrobić. Ale czy zrobię, to zobaczymy. I potem pojedziemy sobie na ładowarkę 150 kW w fabryce Norblina. Jest to jedna z takich fajniejszych stacji ładowania, bo mamy tam dwie ładowarki, 3 CCS plus jedna ładowarka CHAdeMO i tam ostatnio coraz częściej się ładuje, bo większość innych stacji ładowania często jest zajęta przez to, że są pojedyncze. Na przykład często wcześniej ładowałem w Atrium Reduta, ale tam jest tylko jeden CCS i jak na przykład jadę swoją Teslą, do której mam adapter CHAdeMO jeszcze, bo do tych starszych Tesli były te adaptery, to jest spoko, bo jak jest CCS zajęty, podpinam się na CHAdeMO i te 50 kW mogę ładować. Ale jak podjeżdżam ID4, tak jak Przedwczoraj, właśnie do Atrium Reduta, gdzie jest tylko jeden CCS, a tam Dacia Spring się ładowała, która miała 20% baterii. Ładowała się z zawrotną mocą 15 kW i ładowała się tam dosłownie przez 2 godziny. No to już jest trochę problematyczne. Jeszcze jeden samochód hybrydowy typu plug-in był podłączony, ale się nie ładował, więc łącze było załadowane. No i takie sytuacje, nie oszukujmy się, czasami się zdarzają i mają miejsce. Zawsze jak ktoś mnie pyta, jak to jest z tymi ładowarkami w Polsce, to ja nie koloryzuję, nie mówię, że kurczę, no jest idealnie, nie da, zawsze jest super, świetnie, nigdy nie ma kolejek, tylko mówię wprost, że trzeba się nastawić czasami na to, że te kolejki będą, albo że będą takie sytuacje niespodziewane, typu, że ktoś niedoświadczony przyjedzie, albo niekompetentny wystarczająco i tą ładowarkę nam faktycznie zajmie, więc zawsze staram się przedstawiać to w takim prawdziwym świetle, ale są też plusy całej elektromobilności i na szczęście coraz więcej takich stacji ładowania powstaje, jak w fabryce Norblina, gdzie mamy dwa stanowiska, w sumie cztery stanowiska, trzy CCS-y, więc trzy samochody takie jak Volkswagen mogą się ładować, a wkrótce, to zobaczycie w styczniu u mnie na kanale, powstanie w Warszawie coś wyjątkowego, jedna z chyba z najlepszych stacji ładowania w Warszawie i w okolicach, więc czekajcie na to. W tym samochodzie prasowym chyba był letni płyn, bo właśnie włączyłem i od razu zamarzł, ale chciałem wam pokazać, właśnie jak w tamtą stronę jechałem, to widziałem, że spłonął tutaj samochód. Nie wiem, czy to był samochód elektryczny, czy spalinowy. Podejrzewam, że spalinowy. O, tutaj go widzimy. I tak się zastanawiam, czy gazety będą o tym pisały. Właśnie wybiło 50%, według komputera zostało 169 km zasięgu, a moje zużycie to 26 kWh na 100. 136 km przejechane. Czyli jeżeli uda się utrzymać to przez drugą połowę baterii, to uda nam się zrobić jakieś 270 km. Przejechałem 165 km, 2 godziny 12 minut od ładowania, od początku mojej podróży, z małą przerwą na mycie samochodu. I to jest dystans, właśnie taki idealny dystans, który spowodował, że zachciało mi się przerwy. Dlatego idę na stację. Na 40%. I to jest właśnie to, czego często się nie liczy, czyli to, że nawet jadąc na takiej trasie powiedzmy 1000 kilometrów, to i tak robimy postój co kilkaset kilometrów, czy to na siku, czy to na kawę. I w tym momencie zrobiłem postój na siku i na kawę właśnie. Zajął on 10 minut. Za mną jest stacja ładowania Orlenu, która jest teraz pięknie zastawiana przez samochód chyba Wojska Polskiego. No można nie zauważyć, że parkuje się przed ładowarką. I ona ma moc 100 kW, więc przez te 10 minut byłbym w stanie naładować pewnie z jakieś 70-80 km zasięgu, ale nie ładuje się, bo będę ładował się dalej. I teraz jeszcze taka jedna myśl mi przyszła, że często się mówi o tym 1000 km, a teraz pytanie, dlaczego ten samochód Ten samochód, czy tamte dwa samochody, które tam stoją, one tutaj stoją i się nie tankują, tylko stoją, po prostu się nie ładują, zamiast być w trakcie robienia 1000 kilometrów takiego challenge'u, bo często się tak mówi, że 1000 km zasięgu, ale właśnie o to chodzi, żeby ładowarki były po drodze, żeby były dostępne wszędzie i dzięki temu nie będzie problemu z ładowaniem przy okazji, tak jak ja teraz na przykład. Przyjechałem właśnie do Suntago pod Warszawą, gdzie jest taka fajna sieć ładowania. Jest to Noxo Energy. Nie wiem, czy słyszeliście o tych stacjach ładowania. To są głównie stacje ładowania AC, czyli prądem przemiennym, ale no w takim miejscu, jak się wchodzi na cały dzień do Suntago, to można podłączyć sobie samochód, tak jak ten Nissan Ariya, i on się wtedy bez problemu w parę godzin naładuje. Ale to, co chciałem wam powiedzieć i to, dlaczego tutaj zjechałem, to jest jakby idea tych stacji ładowania. Jestem tutaj właśnie na stronie Noxo Energy i musiałem wam to pokazać, bo często pokazuję to jako przykład, co można zrobić z zyskami ze stacji ładowania. Część zysków z każdego ładowania przeznaczamy na wsparcie sierocińca dla małych nosorożców pozbawionych swoich matek przez kłusowników lub z innych przyczyn. I to jest świetne, że możemy część zysków ze sprzedaży energii poświęcać właśnie takim szczytnym ideom, a nie chcę już mówić o ropie naftowej, co wspieramy kupując ją, ale myślę, że to jest o wiele lepsze rozwiązanie, wiele bardziej przyszłościowe. Takie stacje ładowania właśnie mamy tutaj. One nawet nie są drogie. Nie pamiętam, ile jest teraz, ale jak się ostatnio ładowałem, to było złoty ileś, więc to jest tak jeszcze w miarę, powiedzmy, optymalnie. Muszę pochwalić też samochód za światła. Pokażę wam za chwilę, jak samochód przejedzie, jak bardzo dobrze działają tutaj światła i to, co mi się podoba, to, że one skręcają. Zobaczcie, kręcę teraz kierownicą w prawo, w lewo. Nie wiem, czy to kamera dobrze oddaje, ale światła idealnie podążają za ruchem kierownicy i jadąc w nocy przez las, naprawdę to mocno pomaga. Pokażę wam to za chwilę, jak ten samochód przejedzie. Spójrzcie, teraz trochę zwolnię i skręcam światło w prawo i skręcają. Tylko przy mniejszych prędkościach to tak nie działa. Powiedzmy powyżej 20 km na godzinę. Zobaczcie, jak one tutaj świetnie podążają za ruchem. I tak samo jak włączymy sobie długie światła, to zobaczcie, jak one pięknie nam rozświetlają cały widok. Być może GoPro tego dobrze nie oddaje, ale zobaczcie sobie teraz na drugiej kamerze, jak dobrze one rozświetlają drogę. Jeszcze raz włączam i tak samo, oj, kierunkowskaz.
Teraz skręcam w prawo, lewo i one też podążają za samochodem. To jest naprawdę niesamowite i to jest na wielki plus. Dojechałem na 7% do fabryki Norblina, gdzie są właśnie dwie ładowarki Greenwaya. No i niestety wyszło źle, bo na 4 stanowiska, w sensie 3 stanowiska ze złączem CCS, jedno nie działa, jest nieaktywne, więc są tylko dwa CCS-y. W tym momencie zajęte jedno przez Mercedesa EQA, drugie przez Teslę. Jedna Tesla tamta prawdopodobnie czeka na wolne złącze ładowania. I ta Kia EV6 też czeka na ładowanie, czyli teoretycznie jestem trzeci w kolejce, mam 7% baterii i muszę czekać. Na szczęście te ładowarki mają 150 kW, więc teoretycznie powinno pójść szybko, ale pokazuję wam to, żeby nie było, że przekłamuję i to, co mówiłem wcześniej, że faktycznie takie sytuacje się zdarzają, ale to nie znaczy, że samochody elektryczne są złe. To znaczy, że infrastruktura jest niewystarczająca. Często dziennikarze wieszają psy na elektrykach za to, że na przykład w trasie trzeba czekać, ale nie patrzą na to, że to jest po stronie infrastruktury. To tak jakbyśmy jechali superautem spalinowym, ale zhejtowali go, bo jest mało stacji benzynowych. No ale to są jakby dwie różne bajki. Zobaczymy, ile muszę czekać, włączam stoper. Będę czekał, aż się zwolni. 25 minut czekania na zwolnienie się stacji ładowania. Tesla właśnie jedna odjeżdża. I ja się podłączyłem w końcu i moc mam 102 kW. Na 6% podłączyłem samochód do ładowania, bo jeszcze 1% zjadło mi przez to, że podtrzymywałem sobie temperaturę. Teraz znowu wyzerowałem licznik i liczymy, ile będzie się samochód ładował. Gdyby ta jedna Tesla nie zrezygnowała, która <laughs> była przede mną w kolejce, to bym pewnie czekał jeszcze z pół godziny albo i dłużej, bo kierowca Kia EV6 powiedział, że będzie się ładował godzinę, więc akurat w miarę szybko się udało, no ale takie są realia. Spójrzmy teraz na nasze zużycie energii. Od poprzedniego ładowania przejechałem 243 km. Średnia prędkość wyszła 68 km na godzinę, ale jadąc ekspresówkami cały czas starałem się jechać 130, ale wiadomo, dużo razy musiałem zwalniać i potem przyspieszać, więc trochę tej energii zeszło. I całe zużycie na tej trasie miałem 26,9 kWh. Gdy tu przyjechałem, zostało mi niecałe 20 km zasięgu, więc myślę, że do tych 250 km bez problemu bym dociągnął, chociaż już jak zobaczyłem kilkanaście procent baterii, to zaczął się pojawiać stres. I to jest taki właśnie zasięg przy temperaturze do minus 8 stopni, bo minus 8 chwilowo miałem najniższą temperaturę. Teraz jeszcze zobaczymy, jak długo samochód będzie się ładował na takiej ładowarce, która teoretycznie wykorzystuje 100% mocy, bo ona ma 150 kW, samochód przyjmuje 135. Zobaczymy, czy w ogóle taką moc uda się przyjąć. Bateria jest idealnie rozgrzana, mam nadzieję, bo przy tej jeździe na ekspresówce i przy 300 prawie kilometrach dzisiaj, które zrobiłem, no to bateria raczej musi być rozgrzana. Ale zobaczymy, jak to w praktyce wyjdzie. Po kilku minutach moc wzrasta. Początkowo było 102, 103, teraz już mamy 108.
Ale czy dojdzie do 120, a może 130? Po 14 minutach moc wzrosła do 111 kW i mamy już 40% baterii. Czyli dokładnie tyle wystarczyłoby nam na przejechanie 100 km w 14 minut. Po 32 minutach mamy 80%. Zobaczymy jeszcze, jaka moc ładowania pozostała. 74 kW. I jeszcze 25 minut do końca ładowania. I 58 kWh pobraliśmy, więc ten czas ładowania pół godzinki trzeba liczyć na takie doładowanie 80% baterii, co pozwoli nam na przejechanie realnie około 200 km. Właśnie przed chwilą nawet trafiłem na artykuł na elektrowozie, tam zachęcam Was do czytania elektrowozu, bo to, tak jak mówiłem już nieraz, jedno z najbardziej rzetelnych źródeł informacji i wiedzy odnośnie elektromobilności. I tutaj pojawiło się takie badanie, które pokazuje, że właśnie ile samochody elektryczne tracą zasięgu zimą. I tutaj okazuje się, że Volkswagen ID4, którym właśnie jadę, traci najwięcej, bo traci zimą około minus 30%. Więc akurat trafiłem na tego elektryka. Tutaj dodam jeszcze, że mamy 19-calowe felgi w tym samochodzie z oponami zimowymi. No i pomimo tego, że stracił, teoretycznie traci najwięcej, bo 30%, no to jak sobie dodamy do tego 30%, to dla mnie wynik ten jest wystarczający, w sensie zasięg 280, nie, ile mamy? 243 km. Byleby więcej stacji ładowania było. I z tym Was zostawiam. Dziękuję za oglądanie, zapraszam do mojego sklepu EV Park Shop, gdzie możecie kupić jazdy Teslą ze mną. Dziękuję wszystkim patronom za wsparcie i do zobaczenia już wkrótce. Cześć!